Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w wideoportalu WLC 24 TV w programie Studio Karolina. I muszę powiedzieć, drodzy Państwo, że takich gości to ja lubię, którzy przychodzą z giftami. To jakimi giftami? Słuchajcie, przyda mi się na zakupy do Biedronki. O, tu tak chciałam Wam pokazać takie dwa egzemplarze i nawet mają swoje oznaczenie, swoje logo. I co mnie najbardziej zdziwiło, długopis z logo. No to porządna firma. No właśnie, co to za porządna firma? Audi Club Włocławek, tak?
To jest Audi Klub Włocławek, dokładnie.
No właśnie, Audi Club Włocławek, drodzy Państwo, jest dzisiaj u mnie, czyli Marlena Rosińska i Jacek Rosiński.
Witamy serdecznie.
Witamy, witamy.
Spytałam się ich przed programem, czy się poznali poprzez Audi. Nie, powiedzieli, że przez Woodstock. <laughs> Także widzicie, nie tylko samochody, ale też różne wydarzenia łączą ludzi, ale oni dzisiaj przyszli właśnie w związku z samochodem Audi, bo należą do klubu właśnie Audi Klub Włocławek. I ten Audi Klub Włocławek organizuje kolejny raz. Który?
Ósmy.
Ósmy.
8.
Ósmy raz.
Tak.
To nieźle. To taka już się zrobiła dość poważna impreza chyba, co?
Tak, bo to są nasze ósme urodziny, a piąty kujawsko-pomorski zlot Audi.
Mhm. Okej. Właśnie. Kiedy, gdzie i w ogóle. Co tam się będzie działo?
20 lipca w Witowie, to jest sobota, Witowo, gmina Bytoń, boisko przy szkole.
Mhm. Czyli sobota. Mhm. Mhm. Okej. I co będzie na tej imprezie?
Będą konkursy z nagrodami, przeloty helikopterem.
Mhm. Ale łatwo będzie można wygrać te nagrody, czy tak ciężko?
<laughs> Myślę, że łatwo i będą naprawdę ciekawe nagrody do wygrania.
<laughs> Okej. No to powiedzcie jakie, żeby zachęcić tych ludzi, żeby przyjechali tymi swoimi audicami tam.
Na razie nie możemy ujawnić.
Aha, <laughs>
<laughs> Nie możemy ujawnić, ale będą vouchery na detailing samochodów,
Trochę
A, okej.
głównie wewnętrzny detailing.
Mhm.
Na pewno uczestnicy będą zadowoleni z nagród.
Okej, dobra.
<laughs>
<laughs> No, to co jeszcze będzie oprócz tych konkursów?
będzie strefa gastronomiczna, będą loty helikopterem, jak już mój mąż wspomniał.
Mhm. Okej. To tak luksusowo się zrobiło z tym helikopterem, bym się poczuła jak Donald Trump nad Nowym Jorkiem.
Tak.
To co z tymi lotami będzie? No powiedzcie coś więcej, bo to myślę, że to może zachęcić ludzi, żeby przyjechali.
No tak, przyjeżdża do nas Vector Helicopters firma i będzie można sobie takie 5-7 minutowe loty na terenie Witowa, czy też dalej widokowe zafundować.
Tak.
My sponsorujemy połowę tego przelotu, a drugą połowę osoba zainteresowana taką usługą.
Mhm. Mhm. No i no fajnie, nagrać to na Instagrama dla bajery, lansu wrzucić
Dokładnie.
Tak, pewnie.
to. <laughs>
Zdjęcia, filmiki super będą na Facebookach.
Słuchajcie, ja bym to już tam nawet dla tego helikoptera poleciała, tak mnie zafascynowali tym, że się zaczęłam zastanawiać. No dobra, to co jeszcze oprócz tych?
Także będzie jeszcze fotobudka 360 stopni.
Okej.
Zdradzę, że też będzie można wygrać fotobudkę na imprezę.
Mhm.
2 godziny fotobudki.
Będą dmuchańce dla dzieci, malowanie twarzy, symulator jazdy.
Mhm. Mhm.
Także na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.
No fajna atrakcja, powiem Wam szczerze. Bardzo fajne.
Zapraszamy, zapraszamy na pewno.
Od której godziny?
Zaczynamy o 12.
O 12 i co, do białego rana?
O 12. Jeśli będą ludzie chcieli z nami być do białego rana, to pewnie, jak najbardziej.
<laughs> Jeśli dopiszą? Okej, dobra, to jak to się zaczęło, że powstał klub taki skupiający ludzi posiadających Audi?
Klub założył nasz kolega świętej pamięci, Joachim, Witold Joachim, w 2016 roku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wspólnie z kolegami zaczęli się spotykać po prostu, zaczęli się spotykać samochodami na różnego rodzaju placach, na parkingach.
Mhm. Mhm. Rozumiem, że Audi.
Połączyła ich tak,
Audi, tak.
Tak.
fascynacja do Audi.
Połączyła ich miłość do Audi i w końcu postanowili otworzyć klub, założyć klub.
Mhm.
I tak małymi kroczkami, powoli, powolutku, coraz więcej osób przybywało i to się rozszerzało na coraz większą skalę. Już nie tylko na Włocławek, a też i na Radziejów, na Bytoń, Topólkę, na coraz większe obszary.
Mhm. Mhm. Okej, ile teraz osób macie? Mniej więcej? Albo aut może powinnam powiedzieć?
40 parę osób mamy.
Mhm.
Aut będzie około 30.
Okej. Czyli ludzie się fascynują Audi, co? Powiedzcie, co was w ogóle zafascynowało w Audi? No ja akurat jeżdżę inną marką, ale dlatego, że służbowe.
Typowo nas, <laughs> mnie typowo to zafascynowało. Po pierwszym roku jeżdżenia Audi powiedziałem, że nie chcę innego samochodu. <laughs> 8 lat jeździłem marką Audi, teraz też jeżdżę Audi.
Mhm.
Sprzedałem poprzednią, teraz kupiłem drugą i też Audi, tak.
Mhm. Nową. Mhm. Mhm. Okej, dobra, a nigdy nie myślałeś o zmianie, naprawdę?
Na tą chwilę nie.
Od kiedy jeździ Audi?
<laughs> Nie, nie, nie.
Nie, tylko i wyłącznie Audi.
A ty daje ci prowadzić?
Tak, tak, nie ma wyjścia.
Tak? Aha. <laughs> Okej. Audi ma 4 kółeczka, ja to pamiętam na pewno. Ja jestem średnim znawcą znaczków, ale no Audi nie sposób nie zapomnieć. Powiedzcie mi, we Włocławku też kiedyś organizowaliście te zloty, prawda? Te urodziny?
Tak, tak, był zlot pod Halą Mistrzów i robiliśmy też w Dobiegniewie, a to jest bardzo blisko Włocławka.
Mhm. Okej. Teraz robicie jednak w okolicach Radziejowa, prawda?
Tak.
Tak.
W okolicach Topólki. A czemu, powiedzcie?
Po prostu jest nam łatwiej.
Mhm.
I mamy większą pomoc.
Mamy większą pomoc, koszty mniejsze, tak? Nie płacimy za plac, za prąd.
Mhm. A tutaj musieliście płacić we Włocławku?
Niestety tak.
Mhm.
Niestety tak.
To trochę przykro, nie? Że impreza... No może dla Bytonia nie, bo dla gminy Bytoń nie, bo trafiła do nich sztandarowa impreza związana z Audi.
Mhm. Dokładnie.
Natomiast może trochę szkoda dla Włocławka. W 2016 roku został założony ten klub i on tak się rozrastał, ale wy nie działacie tylko jak gdyby w zakresie Audi, też działacie trochę w zakresie takiej społeczności lokalnej. Pochwalcie się trochę.
Tak, dokładnie. Zbieraliśmy dary dla schroniska zwierząt.
Mhm.
Również w orkiestrze braliśmy udział.
Mhm.
Teraz byliśmy też na wyścigach wraków w Radziejowie, mieliśmy swoje stoisko i tam była zbiórka dla Tobiasza.
Mhm.
To też wystawiliśmy swoje stoisko i zapewniliśmy jakieś tam małe atrakcje, żeby przybyli goście mogli jakoś do nas podejść, nas poznać.
Mhm. Mhm, okej. A jest zainteresowanie w członkostwie w takim klubie? Jakby ktoś na przykład chciał do Was przystąpić, to co musi zrobić?
Musi się po prostu odezwać do nas na
Jesteście na Facebooku?
Tak, dokładnie.
Facebooku. Tak, jesteśmy na Facebooku, na TikToku,
Mhm.
Mhm.
na Instagramie.
Mhm.
Odezwać się do nas.
Okej, co napisać? Chcę uczestniczyć w Waszych
Tak, tak, tak.
Tak.
spotkaniach, bo słyszałam, że macie takie dodatkowe spotkania.
Tak.
Pochwalcie się, pochwalcie, co to za spotkania.
Ogólnie zapraszamy, żebyście do nas pisali.
Mhm.
Na pewno ktoś z nas odpisze, tak?
Na pewno odpowiemy. <laughs>
<laughs>
Tak, robimy sobie wspólne ogniska, wyjazdy jakieś nad jezioro.
Mhm.
Też jak któryś z naszych klubowiczy bądź klubowiczka bierze ślub, to robimy obstawę ślubną.
Mhm. Mhm. Czyli tak, ale taką bramę? Znaczy... Aha, prowadzicie.
Prowadzimy tak, parę młodą i robimy też bramę. No my się pochwalimy, że na naszym ślubie mieliśmy taką obstawę, zrobili nam klubowicze, jeszcze mieliśmy wspaniałą bramę
Tak.
Mhm.
i przez całą drogę z kościoła do sali prowadził nas Audi Klub Włocławek.
Super.
Super.
Więc jeżeli macie Audi, to koniecznie musicie się dopisać do klubu Audi Klub Włocławek.
Tak, było super. <laughs>
Mają fajne gadżety, naprawdę bardzo profesjonalne. Powiem Wam szczerze, że aż miło się patrzy, jak ludzie tak profesjonalnie podchodzą do tematu. Przychodzą, dają gifty. <laughs> Takich gości lubię, tylko takich poproszę w studio. A takie rzeczy się zawsze przydadzą. No i przede wszystkim jakość wykonania jest fajna. Więc jeżeli chcecie przynależeć do ludzi, którzy poważnie podchodzą do tematu i lubią Audi i wy też macie Audi, to ja Was bardzo serdecznie zapraszam do tego, żebyście się do nich odzywali. Jak na Facebooku
Audi Klub Włocławek.
Audi Klub Włocławek. Także śmiało możecie później spotykać się z nimi na takie spotkania. Oni nie powiedzieli, jak się nazywają, bo no nie będziemy mówić to na antenie, <laughs> ale mają czas.
<laughs> Na stronie wszystko jest, zapraszamy.
Tak, na stronie macie informacje, co to za spotkania, na pewno bardzo fajne. No i przede wszystkim fajnie, że kolejny już raz organizują urodziny i zlot samochodów. Zapraszacie wszystkich z samochodami Audi, rozumiem.
Nie tylko.
Nie tylko, nie tylko.
Nie tylko, a to ci, co mają BMK i Mercedesa też
Tak.
Jak
mogą?
Jak najbardziej zapraszamy, tak.
najbardziej. Klub jest otwarty dla wszystkich.
Czyli w sobotę 20 lipca od godziny
Tak.
12.
12 parking przy szkole,
Boisko przy szkole.
Boisko szkolne, tak.
boisko szkolne w miejscowości Witoń.
Witowo.
Witowo.
Witowo, przepraszam, Witowo, gmina Bytoń.
Witowo.
O, gmina Bytoń.
Tak.
To jest niedaleko Jeziora Głuszyńskiego, więc jeżeli przy okazji jesteście nad Jeziorem Głuszyńskim, to śmiało można tam się wybrać. Ja bardzo serdecznie dziękuję Marlenie i Jackowi, którzy się poznali nie z Audi, tylko na Woodstocku. Bardzo fajna para. Będziecie mogli ich zobaczyć w najbliższą sobotę na wydarzeniu. Ja trzymam kciuki za ten helikopter, sama bym przyjechała, żeby się przelecieć.
Zapraszamy, zapraszamy.
Zapraszamy. <laughs> Zapraszamy.
<laughs> Fajna atrakcja do lansu na Instagram. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy ślicznie.